Mistrz Stanów Zjednoczonych, sensei Najduch posiada drugi dan tajemniczenia karate. I Bartosz Winkler, wielokrotny uczestnik Mistrzostw Polski, trzecie miejsce w Mistrzostwach Polski, wielokrotny uczestnik Mistrzostw Europy. Tu mamy senseja Miłosz Mikołaja, senpaja Miłosza, senpaja Kubę i senpaja Jasia.
Brawo!
Brawo dla dzieci! Teraz będzie króciutka rozgrzewka, aby wszystkie mięśnie były rozgrzane później do ćwiczeń bardziej poważnych. Karate można ćwiczyć od najmłodszych lat, moi drodzy. Nasz klub karate prowadzi w formie zabaw dla dzieci, gier, zabaw. Oczywiście są też elementy karate, zaraz Państwo je zobaczycie. Dla rodziców taka cenna informacja, karate bardzo, bardzo rozwija dziecko pod względem fizycznym, pod względem płaskostopia i innych elementów rozwoju dziecka. Nie zatrzymuje rozwoju, a wręcz przeciwnie, rozwija. Teraz dzieci robią pajacyki, starają się jak mogą. Moi drodzy, karate Kyokushinkai to nie tylko sztuka walki i zabawa, ale również idea, ideologia. Dzieci powinny słuchać się starszych, tak przynajmniej jest to w naszym Kyokushinkai karate. Szacunek dla starszych i koncentracja. Teraz dzieci wykonują pompki na kościach. Na dwóch kosteczkach tych przednich, tak się powinno pompki wykonywać. Co prawda nie wszystkim jeszcze wychodzi, ale działają. Do wszystkiego, każdego elementu dziecko krzyczy kijaj. To jest takie wzmocnienie uderzenia, wypuszczanie powietrza. Oddech w naszych karate Kyokushinkai jest też bardzo ważny, żeby był unormowany. Przypomnę jeszcze, że treningi odbywają się we wtorki i w piątki w Cobie, w Ochojcu na ulicy Wesołej 3. Us to jest pozdrowienie i szacunek dla przeciwnika. Teraz dzieci wykonują senken chudanski. Uderzenie lewą i prawą ręką.
Kudodachi us, pozdrowienie. Teraz będzie uderzenie hizageri. Uderzenie kolanem. Ręce dzieci dlatego tak trzymają wysoko, bo osłaniają twarz przed ciosem przeciwnika. Ręce muszą być cały czas przy twarzy, żeby uniknąć uderzenia przeciwnika. To jest uderzenie kolanem. Teraz będzie kingeri. Prawa walki. Prawa walki to jest schowanie twarzy. I kingeri kopnięcie. Z takim wymachem. Zobaczcie, jak dzieci się starają. Proszę o brawa. Jak Państwo widzicie, dzieci są od 5 roku życia. Aż zapraszamy również na treningi rodziców dorosłych. Odbywają się, ponaciągacie się panowie troszeczkę, brzucha zrzucicie. Zapraszamy serdecznie, odbywają się również na Wesołej 3 w Ochojcu nasze treningi. Teraz dzieci będą wykonywać uderzenia ski, czyli ręka wyprostowana i uderzenie w ochraniacze. A to, co liczą, to dzieci moje kochane, to dzieci liczą do 10 po japońsku, bo na treningach się liczy do 10 po japońsku. Ich, ni, san, chi, go, ro, shit, hacz, ku, ju. No dzieci, razem, wszyscy krzyczymy kiai teraz. Kiai! Kiai! No dzieci, krzycz kiai.
Life.
Kiai. Krzycz kiai. Kiai.
Kiai.
Kiai. Kiai.
Kiai. Kiai.
No świetnie, teraz kopnięcie kingeri, czyli zwane kopnięcie w krocze. Musiałem to powiedzieć, sensei mówi, żeby nie mówić, ale to jest kopnięcie w krocze. Zobaczcie, jak te bąble się starają. Miłosz, przyłóż! Ma ochraniacz. Żół. Także drodzy rodzice, powtarzam jeszcze raz, pamiętajcie, że ta sztuka walki bardzo rozwija dziecko. Ja to zauważyłem po moich dzieciach, jak szybko nabierają pewności siebie, rosną, starają się jak mogą. Także zapraszamy Was na treningi. Koszty są naprawdę minimalne. W ciągu miesiąca to naprawdę niewiele, niewiele wychodzi. To jest kilka, kilka mniej piwek albo nie daj Boże paczki papierosów.
Fudodachi. Us. A teraz, moi drodzy dzieci, zrobimy jeszcze, na koniec, zostańcie, zrobimy wspólnie potem jedno ćwiczenie, wszyscy razem. A teraz dzieci do tyłu, znaczy nie te dzieci, które patrzą, tylko teraz sensei Tomek pokaże Państwu, Tomek teraz pokaże Państwu mawashi urokę. Zobaczcie, jak robią to najlepsi zawodnicy na świecie. Kopnięcie mawashi. Lewa noga, prawa noga. Teraz będzie ushiroke, czyli z obrotu. O, było mocno, jak sensei się obrócił, to już było, odsunął, to było mocno. Maegeri. Mawashi. Maegeri, Mawashi. Us. A teraz jeden z sensejów, senpajów, przepraszam, senpai Kuba pokaże Państwu ćwiczenie na wzmocnienie, na wytrwałość, na siłę. Przesuń to.
Zjeżdżalnia teraz dla was. Macie czas. No teraz właśnie Popatrz jak rozbija.
Zobaczcie. Zobaczcie, jak się skupia. Ach, poszło mu to! Fantastycznie! Jednym ciosem. Widzieliście to Państwo? To było niesamowite. Us! Fantastycznie! Teraz odsuńcie się dzieci troszeczkę, bo zobaczycie coś bardziej poważnego. Senpai Bartek będzie rozbijał takie cztery betonowe klocki. A poczekajcie, poczekajcie, ja się senpai skoncentruję, ja sprawdzę, czy to nie jest styropian.
Wiki. Wiki. Tu się zaczyna.
Jak styropian, halo?
Nie da się.
Niech pani do mikrofonu powie, czy to styropian jest.
Ała, dzieci, jak to boli.
To nie boli, to kwestia koncentracji i hardu charakteru. Proszę bardzo, cicha, cisza teraz, cisza. Poszło! Brawa wielkie! Fantastycznie, pokaż teraz rękę, pokaż rękę, czy jest cała. Widzicie? I nic nie bolało coś?
Nic nie bolało.
Nic nie bolało, proszę pani Iwon.
I widzę, że ręka nie jest złamana, dzieci, jest cała, ale wy tego nie róbcie nigdy.
Róbcie, róbcie tylko na styropianie. A jak będziecie już tak umieli dużo jak nasi senseje, to będziecie sobie robić razem. Seiza up, to jest teraz koniec treningu.
Tak. Mokuso.
Mokuso. Zamykamy oczy i pełna koncentracja.
Mokuso yame.
Shinden Rei, czyli szacunek dla wszystkich Państwa. Sensei to dla sensajów szacunek. I dla senpaja też również szacunek. I dla wszystkich. Brawo, moi drodzy. Podobało się? Podobało się? Nie słyszałem. Podobało